Nie, nie ma szans. To się nie uda.
Musimy spróbować.
Halo? Halo? Nie wygłupiajcie się, chodźcie, bo mamy naprawdę, musimy nagrywać. Oni się nie ruszają, a ja muszę stworzyć wideo.
Dlaczego stoicie na naszym terenie?
Cześć! To był nasz film drużyny Mandzia i Piotrka z Kocham Gotować, zrealizowany w ramach akcji Hoop Cola Można Inaczej. Jeśli Ci się spodobał, to nie zapomnij dać mu łapki w górę, no i oczywiście zajrzyj do naszych pozostałych produkcji. Tymczasem do zobaczenia!